Fundacja Rozwoju Regionu Łukta od zeszłego roku realizuje już projekt pod tytułem Nowe i ulepszone usługi dla przedsiębiorstw Fundacji Rozwoju Regionu Łukta. Otrzymaliśmy na to dofinansowanie z funduszy europejskich w ramach naszego tutaj regionalnego programu, program operacyjny dla Warmii i Mazur. Jak nazwa wskazuje i tytuł, adresatami tego naszego projektu są przedsiębiorcy. Fundacja w Łukcie działa już lat trzydzieści. W tym roku obchodzimy nasz jubileusz trzydziestolecia. I jest to projekt, który da nam pewien nowy początek. Dlatego, że dzięki temu projektowi powstaną rzeczy, których dotychczas fundacja nie realizowała. Jest to duży projekt, ponieważ dotyczy nie tylko samego budynku, który będziemy tutaj całkowicie przebudowywać, będą nowe przestrzenie. Dzięki tym przestrzeniom będziemy mieli nowe możliwości. Wśród nowych usług, będzie ich pięć, jest strefa coworkingowa, czyli taka przestrzeń na parterze budynku, w której zorganizujemy przestrzeń dla przedsiębiorców, będą biurka, komputery, będzie miejsce na spotkania, takie zamknięte, fajne biuro, szklane ściany, bardzo elegancko. Drugą nową usługą to będzie business room, również na parterze, bardzo nowoczesne, w pełni elektroniczne, scyfryzowane wnętrze. Trzecia nowa usługa to będą usługi poligraficzne, czyli kupimy kilka urządzeń takich bardziej profesjonalnych, do jakichś takich, może nie jakichś ogromnych, ale delikatnych, mniejszych wydruków poligraficznych, czyli przedsiębiorcy będą mogli u nas wydrukować sobie wizytówkę, ulotkę, plakat, etykiety i tak dalej. Czwarta nowa usługa to będzie prowadzenie takiego e-biura, czyli będzie można u nas przechowywać dokumenty, będą szafy na klucze, zatem, żeby nie trzymać tych dokumentów, jak to najczęściej bywa w małych firmach po domach, będzie można u nas takie dokumenty bezpiecznie w zamkniętych miejscach przechowywać i będziemy również mogli obsługiwać podstawową korespondencję takiego przedsiębiorstwa. Nową usługą, i to jest taka usługa, która bardzo mocno wpłynęła nam na tą przebudowę, to będą, to będą usługi takie informacyjno-doradcze. I te usługi będą świadczone na piętrze, tutaj w tej części budynku. Będzie przygotowanych dziesięć stanowisk naszych pracowników i każdy z naszych pracowników będzie miał jakąś swoją specjalizację. Przebudowujemy właśnie całą fundację tutaj po to, żeby te usługi świadczyć, ale to jest pięć nowych. Natomiast będą też dwie ulepszone usługi.
Pierwsza ulepszona usługa to jest na przykład to pomieszczenie, które dzisiaj jest gabinetem prezesa. Natomiast w przyszłości będzie to taka mała sala konferencyjna, również w pełni wyposażona w sprzęt multimedialny. Co ciekawe i co fajne, obok naszej sali konferencyjnej, tak samo jak obok biznes roomu, będą dwie kuchnie. Czyli przedsiębiorcy, którzy będą korzystali z tych sal, będą mogli korzystać też z kuchni. W kuchni będzie zmywarka, będzie kuchnia podstawowa, czajniki, ekspres do kawy, czyli takie samodzielne, fajne funkcjonowanie, korzystanie z naszych pomieszczeń. No i ostatnią usługą, tą drugą już, czyli siódmą łącznie, ale drugą ulepszoną, to jest taki obszar, którym fundacja zajmuje się właśnie lat trzydzieści. Prowadzimy fundusz pożyczkowy. Udzielamy pożyczek właśnie dla przedsiębiorstw na rozwój działalności gospodarczej i do dzisiaj ta działalność i ten obszar jest realizowany, że tak powiem, analogowo. Ale dzięki wprowadzeniu zupełnie nowej, nowego systemu informatycznego e, cała ta obsługa naszych pożyczkobiorców będzie się odbywała online. I co jest ważne, ta usługa będzie wprowadzona już teraz. Czyli już od stycznia, myślę, jeżeli pójdą wszystkie postępowania zgodnie z naszym planem, no to myślę, że już od stycznia, lutego będziemy mogli z tą nową platformą dla tych pożyczkobiorców wystartować. Cała inwestycja ma się zakończyć w lipcu dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. I co nas również bardzo cieszy w ramach tego projektu, będziemy mieli infrastrukturę absolutnie najnowocześniejszą, czyli oprogramowanie, komputery, wszystkie drukarki, nawet meble wymieniamy i to wszystko jakby tutaj w Łukcie, w naszym budynku będzie nowe, będzie absolutnie dostosowane do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. Dzisiaj nie mamy windy, winda będzie po przebudowie. Myślę, że wnętrza też będą bardzo atrakcyjne wizualnie. No i liczymy na to, że będziemy mogli o wiele lepiej i szerzej naszych przedsiębiorców wspierać.